Dobry wieczór raz jeszcze. Tutaj miałam taką chwilę zawahania, bo postanowiłam połączyć się dzisiaj i postanowiłam połączyć się dzisiaj i na Facebooku, i na Instagramie. No i teraz przez chwilę na Facebooku nie było mnie słychać, bo tutaj mówię przez słuchawki, a tutaj yy, bezpośrednio. Dzisiaj mamy czwartek, jest godzina dwudziesta, a ja co czwartek o godzinie, o godzinie dwudziestej, no i jeszcze moja córka mnie tu rozprasza, <laughs> która sprawdza, czy jestem i na jednym, i na drugim kanale, ale mam nadzieję, że wszystko jest ok. Ja widzę, że i tutaj, i tutaj jestem. Słuchajcie, zaczynając jeszcze raz oficjalnie, w czwartki o dwudziestej prowadzę takie krótkie, staram się, żeby były krótkie, piętnasto-dwudziestominutowe live'y, które nazywam Coach Your Home T V. I to są generalnie takie live'y, takie spotkania dla domu i dla Ciebie, bo opowiadam w nich o tym, w jaki sposób urządzić przestrzeń domową tak, aby ona Tobie jak najlepiej służyła. Dzisiejszy odcinek ma taki dosyć specyficzny tytuł, bo postanowiłam, że chciałabym dzisiaj opowiedzieć Ci o tym, co to znaczy, bo dom masz w sobie. To jest takie stwierdzenie, którym ja podpisuję wszystkie moje newslettery, czyli home lettery, które wysyłam w niedzielę o e, poranku. I to jest takie motto Coach Your Home, które kiedyś do mnie przyszło, kiedyś pewnie przy pisaniu jakiegoś newslettera po prostu takie zdanie mi przyszło do głowy i od tej pory ono ze mną zostało. I chcę Ci o nim opowiedzieć, dlatego że ono bardzo dobrze pokazuje i bardzo dobrze mówi właśnie o tym, czym ja się zajmuję, w czym mogę Tobie pomóc. I w opisie tego live'a też napisałam, że chcę powiedzieć o misji Coach Your Home. To jest już takie, powiedziałabym na słowo, z wysokiej półki, ale generalnie chciałabym Ci powiedzieć, o co chodzi w tym sformułowaniu, bo dom masz w sobie. Ja nazywam się Ania Gacka, jestem psychologiem, jestem home and life coachem, czyli takim coachem od domu i e, życia i e, badam różne tajniki urządzania, projektowania, aranżowania wnętrz właśnie pod kątem psychologicznym i tego, w jaki sposób one na nas działają, jak wpływają na nasze samopoczucie i fizyczne, ale przede wszystkim na nasze takie samopoczucie e, psychiczne. I do mm, nakręcenia tego odcinka, do spotkania z Wami właśnie w takim temacie, zainspirowała mnie jedna z moich klientek, która składając mi mailowo życzenia wielkanocne, napisała, że teraz po jednym z, moim, z moich kursów nareszcie zaczyna rozumieć, o co chodzi w tym sformułowaniu, bo dom masz w sobie, i zaczyna dopiero teraz to odkrywać. I pomyślałam sobie właśnie, że byłoby dobrze, żeby może powiedziała kilka słów o tym, o co tak naprawdę chodzi. I historia tego, tego, tego hasła jest następująca. Dobrze pewnie wiesz, jeżeli się interesujesz urządzaniem wnętrz, jeżeli urządzasz swoje własne wnętrze, albo jeżeli zawodowo zajmujesz się projektowaniem wnętrz, to bardzo ważne jest, żeby w jakiś sposób dowiedzieć się, czego chce, czego potrzebuje osoba, która jest Twoim klientem w tym procesie, albo Ty sama, jeżeli to Ty dla siebie tą przestrzeń e, urządzasz, kiedy robisz jakiś większy remont, albo kiedy wprowadzasz jakieś mniejsze zmiany. Bardzo ważne jest wtedy, żeby zadać sobie albo zadać naszemu klientowi różne ważne pytania, które pozwolą nam wydobyć od niego informacje dotyczące tego, w jakim otoczeniu on się będzie dobrze czuł. No i tutaj różne osoby zadają różnego rodzaju pytania. Takim pytaniem najbardziej ogólnym jest na przykład pytanie o to, jak chcesz, żeby wyglądał, powiedzmy, Twój salon, jakie wnętrza Ci się podobają, jakie kolory Ci się podobają. Ale to jest pytanie, na które wielu osobom bardzo trudno jest odpowiadać i jest wiele osób, które po prostu robi duże oczy <laughs> i być może te, które są lepiej przygotowane, mają jakieś inspiracje, to są w stanie to pokazać i to już jest troszeczkę łatwiejsze, ale wielu osobom na takie pytania trudno jest, trudniej jest odpowiedzieć. Kolejnym takim pytaniem, które możesz sobie zadać i które też wielu stylistów, projektantów poleca, żeby się nimi posługiwać, to jest pytanie, jak chcesz się czuć? No i to już jest pytanie troszeczkę inne, to nie, już, nie jest już takie pytanie o te takie środki wnętrzarskiego wyrazu, ja to jak ty sobie to wyobrażasz i co byś chciała i jakby to wnętrze miało wyglądać, ale o to, jak chcesz się w swoim domu czuć. No i to już jest pytanie lepsze, ale ja osobiście dalej, gdyby ktoś mnie zapytał, jak ja chcę się w, to, w domu czuć, to powiem szczerze, że taka pierwsza moja odpowiedź byłaby, no jak to, jak to dobrze chcę się czuć, tak? Niektóre sobie pytają, fajnie chcę się w domu czuć, chcę się czuć zrelaksowana, chcę się czuć spokojna i myślę sobie, że to jest to, o co nam w większości z nas w domu chodzi. Być może jakbyśmy zróżnicowali te pytania w zależności od tego, o jakie pytamy pomieszczenie, no to byłyby tam jakieś delikatne niuanse. Ale znów myślę sobie, że to jest pytanie tak ogólne, że wielu osobom może być trudno na to pytanie e, odpowiedzieć. I dlatego takie pytanie, które ja proponuję i które moim zdaniem daje najwięcej e, informacji, to jest pytanie, które też bardzo często powtarzam, e, nie jak chcesz się czuć, ale żeby zacząć w ogóle urządzać wnętrze, warto jest znać odpowiedź na pytanie, kim ja jestem.
Kim ja jestem? Czyli jaka jest moja osobowość, co mnie wyróżnia, jaki jest taki niepowtarzalny, specyficzny tylko dla mnie koktajl różnych cech, różnych umiejętności, różnych preferencji, upodobań, które odróżniają mnie od innych osób. Bo mm, to sformułowanie, bo dom masz w sobie, właśnie zmierza do tego, ono ma jeszcze drugą część, a mnie się marzy, żebyś go odnalazła. I tutaj właśnie ja poczuwam <laughs> swoją rolę i swoją misję w tym zakresie, żeby zadawać Tobie takie pytanie, dzięki którym Ty będziesz wiedziała, w jakim wnętrzu będziesz sobą, ale z drugiej strony, żebyś w tym samym procesie dowiedziała się tego, kim Ty jesteś. I te osoby, które ze mną pracują w różnych programach, w różnych moich szkoleniach, w programach takich coachingowych, to mm, mają okazję uczestniczyć w takim procesie, w którym my pro, po, po kroku właśnie od pytania, kim jesteś, oczywiście to nie jest pytanie, a powiedz mi, kim jesteś, tylko daję Ci różne narzędzia, kwestionariusze, testy różnego rodzaju, żebyś mogła tą wiedzę zgłębiać. Do, wychodzą od tego pytania, później szukają też bardziej intuicyjnie podpowiedzi dotyczącej tego, jakie wnętrze jest dla nich najbardziej odpowiednie. Później łączą te wszystkie informacje i okazuje się, że te informacje z różnych źródeł podpowiadają im to samo. I teraz możesz się zastanawiać, ale co to mi daje, co to w ogóle znaczy, tak? I po co jest mi odpowiedź na pytanie, kim ja jestem, co to ma wspólnego z urządzaniem, aranżacją, dekorowaniem, projektowaniem wnętrz. No otóż ma wspólnego bardzo dużo, bo Twoja osobowość i to, kim Ty jesteś, czym różnisz się od innych, będzie wpływało na bardzo dużo wymiarów, które są związane z tworzeniem takiej harmonijnej, szczęśliwej domowej przestrzeni. Jeżeli em, jesteś ze mną w kontakcie od dłuższego czasu, to wiesz też, że ja mówię o takich trzech obszarach. To jest piękno, potrzeby i porządek i Twoja osobowość ma wpływ na każdy z nich. W obszarze piękna, czyli stylu i koloru, od Twojej osobowości będzie zależało, jakimi to będziesz chciała się otaczać kolorami, w jakim te kolory będą tonie, czy będziesz wolała kolory jasne, czy kolory ciemne, czy bardziej stonowane, czy bardziej nasycone, ile koloru będziesz chciała mieć wokół siebie, czy preferujesz harmonię, czy preferujesz kontrast. To wpłynie nawet na to, czy Twój sufit będzie biały i kontrastowy w porównaniu z kolorem ścian, czy pomalujesz wszystko na jeden kolor, żeby być w takim kotonie, kokonie, <laughs> przepraszam, który Cię otula i który daje Ci bezpieczeństwo. I może Ci się wydawać to dziwne, ale psychologia dostarcza odpowiedzi na takie pytania i tutaj podam Ci tylko jeden przykład dotyczący właśnie takiej strefy kolorystycznej. I, ale tak jak mówię, jest to potwierdzone i zbadane, że różne osoby, osoby o różnych typach osobowości będą sięgały po różne środki stylistyczne i kolorystyczne i środki właśnie stylu, kształtu, różne tekstury, różne faktury. Są osoby, które będą bardziej lubiały wełnę, są osoby, które będą bardziej lubiały jedwabie i satyny. To nie bez powodu dzieje się tak, że Ty sięgasz po takie albo inne rozwiązania i podobają Ci się takie stylistyczne rozwiązania i kolorystyczne, a nie inne. Więc po pierwsze to, kim jesteś, będzie wpływało bardzo znacząco na to, w jakim środowisku stylistycznym, kolorystycznym i miksie różnych stylów i kolorów będziesz się dobrze czuła i ile też w tej mieszance możemy zmieścić różnych elementów, żeby to już nie było dla ciebie, dla ciebie za dużo. Ale to nie wszystko. Drugi element, tak jak powiedziałam, to jest porządek. I tutaj również od tego, jakim jesteś typem osobowości, będzie zależało, jakie jest Twoje optimum dotyczące ilości rzeczy w Twoim otoczeniu. Gdzie jest ta granica? Czy raczej jest Ci bliżej do tej, tego krańca minimalizmu, o, o, o którym często się mówi i, i są osoby, które świetnie się w nim odnajdują, czy raczej będziesz mm, potrzebowała dużej ilości rzeczy i przedmiotów wokół siebie, na przykład jakichś przedmiotów sentymentalnych, które mają dla Ciebie znaczenie. I to znów nie odbywa się przez przypadek, to wszystko zależy od tego, kim Ty jesteś, jakie są Twoje wartości, jaka jest Twoja osobowość, jaka jest Twoja osobista pojemność i jaka jest Twoja osobista wytrzymałość. Od Twojej osobowości będzie też zależało, czy łatwiej będzie Ci utrzymać porządek, czy trudniej będzie Ci utrzymać porządek. Więc jeżeli na przykład się dziwisz, że wszystkim naokoło się udaje mieć takie piękne, uporządkowane szafy czy domy, a Tobie się nie udaje, to zależy to też od tego właśnie, kim Ty jesteś, jakie masz osobowościowe predyspozycje do tego i czy będzie Ci to przychodziło z większą czy z mniejszą łatwością. Bo jeżeli raczej jesteś taką osobą sumienną, która dba o mm, porządek, która musi mieć wszystko uporządkowane, która lubi mieć takie śliczne notesiki, listy to do i tak dalej, to prawdopodobnie również dbałość o taki wizualny porządek i ład będzie czymś, co Tobie będzie przychodziło z większą łatwością. Czyli po pierwsze to, kim jesteś, wpływa na to, jak Twój dom będzie wyglądał. Po drugie, jak będzie zorganizowany, uporządkowany, na ile łatwo, trudno będzie Ci ten porządek utrzymać. A po trzecie, ten trzeci element, który nazywamy potrzebami, ale coraz bardziej się też skłaniam, żeby go połączyć z taką przytulnością, czyli z tymi wszystkimi detalami, szczegółami, które tworzą przytulne wnętrze, będzie uwarunkowany z kolei tym, jakie są Twoje potrzeby, czyli czego Ty w danej chwili, w tym momencie życia, w którym jesteś teraz, potrzebujesz, bo to będzie wpływało na to, jak podzielisz tą przestrzeń, którą masz do dyspozycji, między jakie funkcje, między jakie elementy swojego życia, między jakie Twoje zainteresowania, Twoje pasje i też to, co w tej chwili życia jest Ci bardziej potrzebne, czyli czy bardziej potrzebujesz jakiegoś odosobnienia, intymności, czy bardziej potrzebujesz ludzi, którzy Cię odwiedzają, w jaki sposób to, czego Ty osobiście potrzebujesz, co jest dla Ciebie wartością i jakie są Twoje potrzeby w danej chwili swojego życia, będą miały odzwierciedlenie w tym, jak wygląda Twój dom, na, na, na co Ty go przeznaczać, jak podzielisz jego przestrzeń. I to są takie trzy elementy, które właśnie są odpowiedzią na to, co Ty masz w sobie i które są treścią tego sformułowania, bo dom masz w sobie, bo to wszystko, o czym ja teraz mówię, Ty masz w sobie. To jest coś, czego my nie widzimy. To, co, gdybym ja jako psycholog szukający odpowiedzi na pytanie, kim Ty jesteś, jaka jest Twoja osobowość, jaka jest struktura Twoich wartości, Twoich potrzeb, to nie jest tak, że ja do Ciebie podchodzę i mam jakąś magiczną lupkę albo papierek lakmusowy i ja się tego wszystkiego dowiaduję, tylko to jest coś, czego my nie widzimy. A w jaki sposób to się pokazuje? To się pokazuje w Twoich zachowaniach, w Twoich wyborach, w Twoich decyzjach, a jednym z zachowań jest właśnie to, w jaki sposób kształtujesz, kształtujesz otoczenie swoje domowe, czyli takie otoczenie, na które masz największy wpływ. Więc e, odpowiedź na to pytanie, kim Ty jesteś, co się dla Ciebie liczy, jakie są Twoje wartości, pozwala Ci odnaleźć ten dom, to wnętrze, które nosisz w sobie, bo te odpowiedzi wszystkie masz w sobie i to Ty je musisz znaleźć, to nie ja Ci na to pytanie odpo- nie odpowiem, nie odpowie Ci na to żadna inna wnętrzarska wróżka, ani nie odpowie Ci nawet te pytania, na pytania projektant wnętrz doświadczony, jeżeli nie będziesz się chciała tym podzielić. Jeżeli nie będziesz chciała na te pytania odpowiedzieć, jeżeli oczekujesz, że ktoś inny wie lepiej od Ciebie, jak Ty masz żyć i jak masz mieszkać, no to wtedy powstaje trudność i wtedy często jest tak, że to, jak wygląda Twój dom, nijak się ma do tego, jak, jakie jest Twoje wnętrze i jak Ty też sama siebie postrzegasz. I to też powoduje, że na przykład jeżeli ktoś Cię odwiedza, to również ma taki, jak się ładnie mówi, dysonans poznawczy, że coś mu tutaj nie pasuje, coś tu nie gra. On sobie to inaczej wyobraża, on zna Cię inną, a jakoś tutaj w tej przestrzeni domowej nie może tego odnaleźć. Także wracając do tego sformułowania, bo dom masz w sobie, a mnie się marzy, żebyś go odnalazła, to tak jak powiedziałam, ono ma takie dwie części. Dom masz w sobie, bo te wszystkie odpowiedzi masz w sobie, to ty wiesz, jakiego chcesz piękna, jakiego chcesz uporządkowania i jakiego chcesz porządku, ty wiesz najlepiej, kim jesteś, a ja jako psycholog i jako też coach, bo jestem coachem i to jest moja ulubiona technika pracy i zbiór różnych narzędzi coachingowych, którymi mogę pracować, którymi pracuję w kursach i programach coachingowych, do których Cię zapraszam, to jest właśnie takie narzędzie, żebyś mogła te wszystkie odpowiedzi znaleźć. I na koniec chcę też powiedzieć, że to ma takie jakby dwie strony, bo z jednej strony, jeżeli wiesz, kim jesteś, i teraz powiem kolejne magiczne słowo, które jest jednym z moich ulubionych, czyli jesteś świadoma, masz duży poziom samoświadomości, własnych zachowań, własnej osobowości, własnych preferencji, tego, kim jesteś, co lubisz, czego chcesz, a czego nie chcesz, to łatwiej ci jest właśnie stworzyć, łatwiej ci jest też siebie pokazywać, tak? Czyli pokazywać to wnętrzem, pokazywać to twoim strojem, pokazywać to twoim zachowaniem, pokazywać to twoimi wyborami. Ale druga strona jest też taka, że jeżeli zaczynasz się przyglądać na przykład swojemu, swojemu domowi, albo jeżeli dajesz się zaprosić do różnych czy moich kursów, czy do wyzwań, które od, jakie, od czasu do czasu prowadzę, to dzięki tym różnym aktywnościom też jesteś w stanie czytać troszeczkę siebie przez to, w jaki sposób swoje wnętrze urządziłaś. I jeszcze jedna rzecz taka, która też jest ważna, bo może Ci się teraz wydawać, że to wszystko się dzieje właśnie w taki sposób, o ja sobie tutaj odpowiem na pytanie, kim jestem, później sobie dobiorę odpowiednie kolory, odpowiednie style. To się da zrobić i to działa świetnie. I też robimy to na poziomie nie tylko świadomym, ale na poziomie takiej intuicji. Ale to jest też tak, że to, co Ty masz w sobie i ten dom, który masz w sobie, ze wszystkimi swoimi pięknymi stronami, ale też z różnymi trudnościami, które na przykład Ci teraz w życiu towarzyszą, on będzie się pokazywał na zewnątrz, w tym, co Ty robisz świadomie, czyli w różnych elementach, w przestawianiu mebli, o, o czym świadomie zadecydujesz, ale też w różnych Twoich działaniach, które są całkowicie nieuświadomione, czyli w tym, że gdzieś tam się zgromadzi jakaś kupka rzeczy do zrobienia, albo w tym, że jakieś pomieszczenie zaniedbujesz, tak, bo zaniedbujesz też strefę życia, z którą ona jest związana. Także to nie jest tylko tak, że my w sposób świadomy pokazujemy, kim jesteśmy, pokazujemy to, to również w sposób e, nieświadomy, czy tego chcemy, czy tego nie, nie chcemy. Więc czym więcej będziesz znała odpowiedzi na pytanie, kim ja jestem, jaki dom mam w sobie, tym łatwiej będzie Ci podejmować różne decyzje i te prozaiczne, i te takie wiążące decyzje e, życiowe. I wracając do tego słowa misja, o którym powiedziałam, to jest taką jakby szerszą misją, że ja nie tylko chcę Ci pokazać i chcę Ci pomóc stworzyć to fizyczne otoczenie, w którym będziesz się najlepiej czuła, nie tylko chcę Ci pomóc znaleźć ten styl, ten kolor, bo to jest to, co lubię robić najbardziej, ale właśnie przez to wszystko, co robię, chcę Ci pomóc odkryć, odkrywać, bo to nie jest odkrycie jedno raz na zawsze, kim Ty właściwie jesteś. I właśnie, tak jak powiedziała moja klientka, że nareszcie zaczyna rozumieć, co to znaczy dom masz w sobie, bo już przeszła taki proces, wzięła udział w kilku takich ćwiczeniach, tak samo Ty możesz dzięki temu tą samoświadomość poszerzać i to jest to, co, co tak naprawdę, w czym ja chcę Ci pomóc. Chcę Ci pomóc w tym, żebyś była człowiekiem, który jest coraz bardziej świadomy siebie, tego co lubi, czego nie lubi, co wokół siebie chce mieć, czego wokół siebie nie chce mieć i kim tak naprawdę jest. Bo mnie mm, też czasami się wydaje, że wszyscy, wszyscy to wiedzą, wszyscy wiedzą, kim są. Jakbym Ciebie zapytała, powiedz mi, jakie pięć przymiotników najlepiej Ciebie opisuje, no to też mi się już tak czasami wydaje, że to jest coś, na co łatwo ludziom odpowiedzieć, ale wynika to z tego, że właśnie ja się tym zajmuję, zajmuję się tym zawodowo, mam kontakt też z różnymi narzędziami, które w tym pomagają, natomiast być może Tobie to wcale nie przychodzi z taką e, łatwością i nieczęsto sobie takie pytania zadajesz. Więc zapraszam Cię do tych wszystkich tutaj aktywności, które ja oferuję, również do tych, które oferuję bezpłatnie, bo one są tak samo wartościowe. I tak jak mówię, one, ma, one mają dwa, tak jakby dwa znaczenia. Z jednej strony oczywiście pomagam Ci tworzyć przestrzeń taką, która Ci służy, ale z drugiej strony chciałabym, żebyś w tym procesie, w tym procesie urządzania siebie i urządzania siebie w swoim domu, urządzała też siebie wewnętrznie i siebie poznawała, odkrywała, kim Ty jesteś, bo bez takiej świadomości trudno jest nam w życiu funkcjonować, trudno jest właśnie podejmować wybory i trudno jest też pokazywać, kim ja jestem, kiedy ja nie wiem, kim ja jestem. Więc jak ja mam mieć szafę pełną ciuchów, które do mnie pasują i mnie pokazują, jak mam urządzić wnętrze, które do mnie pasuje i jest takim przedłużeniem mojej własnej osobowości, jeżeli ja nie znam właśnie odpowiedzi na to pytanie. I mam nadzieję, że mam nadzieję, że to jest dla Ciebie pomocne i że udało mi się <laughs> w takim nadzwyczajnym trochę odcinku i takim dosyć szerokim powiedzieć, co to znaczy, bo dom masz w sobie, a mnie się marzy, żebyś go odnalazła. I chcę Ci też powiedzieć, że przygotowałam dla Ciebie nowy prezent. To nie jest kurs, to jest coś, co po polsku nie da się tego ładniej nazywać, więc nazywa się po angielsku. Jest to checklista, która nazywa się dwadzieścia pięć, jak, dwadzieścia pięć jakości szczęśliwego domu. I ja na tej liście starałam się zebrać takich dwadzieścia pięć wskazówek, podpowiedzi psychologiczno-wnętrzarskich, które właśnie pomagają urządzić takie wnętrze, które jest szczęśliwe. Ten zbiór miesza ze sobą różne wskazówki i właśnie dotyczące piękna, i potrzeb, i porządku. I są tam też poprzeplatane takie, takie jakby wskazówki dotyczące urządzania wnętrza, które dobrze funkcjonuje i dobrze na nas działa, które dotyczą nas wszystkich, bez względu na to, jaką mamy osobowość, czyli są to takie wytyczne uniwersalne. Że starałam się tę listę urządzić tak, żeby ona nas wszystkich dotyczyła i żebyś Ty, pobierając tę listę, czytając ją i sprawdzając, co tam się na niej znajduje, mogła też przyjrzeć się swojemu domowemu otoczeniu i zobaczyć, ile z tych jakości już w Twoim domu jest, ile, tych, z tych, ile z tych jakości zadbałaś, a być może znajdziesz tam coś, co Cię zainteresuje i stwierdzisz, ok, a może powinnam coś zrobić inaczej, coś inaczej ustawić, o coś tutaj zadbać, jeżeli chodzi o, o porządek. Więc zapraszam Cię do pobrania tej listy i link jest w bio. Pobierając tę listę, zapisujesz się też na newsletter, czyli na home letter, który wysyłam co niedzielę o godzinie szóstej piętnaście, znaczy nie wysyłam go wtedy, ale ty go wtedy dostajesz, bo ja wtedy śpię, ale dbam o to, żeby <laughs> był on w swojej skrzynce w niedzielę wcześnie rano. I na Facebooku w opisie tego live'a znajdziesz link, także możesz zaraz sobie tą listę pobrać. Natomiast na Instagramie ja zaraz podepnę ten link do Linktree w moim bio, także też będziesz mogła, będziesz mogła tam dołączyć. E, także tyle ode mnie. Ten prezent też e, ofiaruję Ci <laughs> w powiązaniu i w nawiązaniu do tego, co powiedziałam, bo tak jak mówię, znajdziesz tam takie jakości, które, które też może, no liczę na to, że Cię zainspirują do tego, żebyś troszeczkę inaczej popatrzyła na przestrzeń Twojego domu. I chcę Ci też powiedzieć, no, że ponieważ jutro zaczyna się piękny miesiąc maj, że w maju zaproszę Cię na wyzwanie, które odbędzie się tak jak zawsze w grupie Coach Your Home Club na Facebooku, ale o tym jeszcze będę mówić, bo będę Cię zapraszała do jednego z moich kursów, który właśnie poświęcony jest tej strefie piękna, czyli tego, o czym ja lubię mówić najbardziej. Ja będę robiła update tego kursu, on się kiedyś nazywał Klucz do domu, a teraz być może jego nazwa troszeczkę się zmieni. W każdym razie jest to kurs o poszukiwaniu przepisu na styl i kolor, który odpowiada Twojej osobowości. I premiera tego update'u, a może się okazać całkiem nowego kursu, bo <laughs> w trakcie prac różne rzeczy mogą się wydarzyć, będzie też miała miejsce w maju, także zostań w kontakcie, stay in touch i na pewno, na pewno Cię o tym poinformuję. Okej, słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam pięknej, aczkolwiek nietypowej, niezwykłej i innej niż wszystkie majówki. Spędźcie ten czas trochę inaczej niż spędzacie zwykły czas, czyli postarajcie się, żeby weekend jednak był weekendem i żeby poświęcić go na czynności inne niż wykonujemy w standardowym tygodniu pracy.
I mam nadzieję, że było mnie widać równie dobrze na Facebooku, bo widzę, że tutaj jesteście, i na Instagramie. Obiecałam sobie, że od tej pory będę transmisję prowadzić równolegle w obu kanałach, bo być może ktoś nie ma Facebooka, a ogląda mnie tylko na Instagramie. Na Facebooku ta transmisja zostaje na forever. Jutro pojawi się też, no może nie jutro, bo jest święto, ale najpóźniej w poniedziałek pojawi się też na YouTubie i na blogu, tak jak zawsze, a na Instagramie będzie zapisana przez dwadzieścia cztery godziny. Z tego co wiem, to Instagram ma wprowadzić taką możliwość, żeby transmisję na żywo zapisywać w I G T V, ale nie mam zielonego pojęcia, czy to się wydarzyło, czy nie, także jak zakończę tę transmisję, to zobaczę, co się tutaj wydarzy. Że bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Halinka tutaj pisze, że życzy miłego odpoczynku. Bardzo dziękuję. Ja właśnie już zaraz zrobię sobie jakąś listę aktywności innych niż zwyczajne, <laughs> którymi wypełnię te kolejne trzy dni. I do zobaczenia za tydzień. Widzimy się w czwartek. A i jeszcze o jednej rzeczy miałam powiedzieć. Ja osobiście też będę korzystać z tej listy dwudziestu pięciu jakości i będę losować raz w tygodniu jedną z tych jakości i opowiadać o niej w takich krótkich Insta Stories na Instagramie. Także to już nie będzie transmisja taka na żywo, ale krótsze Insta Stories. Wybiorę tylko jakiś dzień tygodnia i na pewno Wam też o tym powiem i wtedy o tych dwudziestu pięciu jakości będziesz mogła jeszcze oprócz tych dwudziestu pięciu jakości poznać jakiś zamysł, głębszą myśl, która za nią stała, a ponieważ ich jest dwadzieścia pięć, to to zajmie nam to dwadzieścia pięć tygodni, więc mm, będę tutaj już, nie, nie będę musiała uruchamiać kreatywnego myślenia, bo tematy same się, same do mnie przyjdą. Okej, słuchajcie, to jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Pierwszy tutaj wyłączę Facebook. Ja też życzę Wam pięknego, miłego odpoczynku i majówki i do zobaczenia za tydzień w czwartek. Dobranoc.